Siemano, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Jak słyszycie bądź nie, pada. Jesteśmy w lekko improwizowanym szałasie. Pada, pada póki co, żeby nie rzec leje. Schowałem się pod płachtą. Jeszcze trochę czasu musi minąć, zanim będzie można rozbić namiot. Zapraszam do oglądania tego odcinka, będzie się działo, będą różni goście. Mam nadzieję, że przetrzymamy tą ulewę, że w końcu wyjdzie słońce i że będzie słonecznie i bajecznie. Trzymajcie się i zapraszam jeszcze raz gorąco do oglądania tego odcinka. Gorąco się przyda, końcówa maja, ja w czapie. Huch, dopiero tu przyjechałem. Załoga dzisiaj ma się pojawić. W zasadzie Daniel, którego znacie z innych filmików, już tutaj jest, ale to jest miłośnik, mocny miłośnik góra, mając dzień wolnego od rana. Ja takiego dnia nie miałem. Daniel postanowił, że zrobi sobie tripa po górach, wędróweczkę, idzie sobie w deszczu, a ja właśnie prognozę pogody sprawdziłem i nie jest zbyt obiecująco. Jest zmienna jak chyba notowania w sprawie koronawirusa. Pieskowi to się nie podoba, że pada, że zimno, wieje, bez czapy ani rusz. Zaraz idę po ciepły polarek. No, masakra. Do 19 ma lać. Dopiero chyba wieczorem będę rozstawiać namiocik. A tymczasem siedzę pod szałasem, muszę to sobie jakoś czas zorganizować i pogłaskać pieski, bo są smutne. No, odcinek nam się zapowiada, naprawdę nam się zapowiada przygoda. Góry to nie są przelewki, już nie pierwszy raz to powtarzam. Gdzieś tam przewidywania, przez cały tydzień pogoda sprawdzana wielokrotnie. I koniec końców miało do 13 padać, a pada do 19. No trudno. Trudno, trzeba z tym żyć, tą pogodę złą trzeba przeczekać i jakoś tutaj się zaaklimatyzować. Znamy już ten teren, piękny teren, zielony teren, świerkowy. Jest tutaj naprawdę niesamowicie. No i co? No i udało nam się złapać kontakt do właściciela tego lasu, którego bardzo, bardzo gorąco pozdrawiamy. Pozdrawiamy pana. Witajcie, witajcie, dołączył do nas pewien jegomość.
Jak zwykle, prawie jak zwykle.
Chodź bliżej, utnie kolana, nogi, bez nogi.
Utnie kolana, nogi, no jestem, jestem.
No witamy, no jest Daniel, nie ma dystansu społecznego. Nie znaczy to też, że lekceważymy tego koronawirusa. Znaczy to tyle, że jesteśmy znowu na noclegu.
Że go lekceważymy, no.
No i trochę, trochę ufamy sobie. Pięknie tu śpimy, pięknie, piękny las, legalne ognisko. Natomiast jesteśmy tutaj sobie po to, żeby Daniel między innymi zaprezentował wam pewną innowację. Ja na przykład o tym nie miałem pojęcia.
W sumie nie, no to przed chwilą wymyśliliśmy, bo przed chwilą to zrobiłem, ale Temat pewnie znany albo i nieznany. Łączenie śpiworów. Bo jak ktoś śpi z psem, to fajnie sobie kupić dwa i je połączyć, bo wtedy jest dużo miejsca.
Tak.
A jak śpisz w jednym, to pies ci go rozpina, jest bardzo niewygodnie.
Mega, dwa kapturki.
Dwa kapturki, no.
Mega to wygląda.
No, trzeba mieć prawy i lewy, najlepiej jednej firmy i wtedy to działa.
Dwa kapturaki i pan ze swoim psem. Szkoda, że ten drugi nie jest mniejszy taki pod psa, nie? Bo szkoda tyle materiału dźwigania.
No, ten w ogóle jest zimowy, to jest ciężki, nie?
Pod takiego malutkiego piłeczka zlęknionego. Dlaczego jest koko zlękniona?
A bo Lesia ją atakuje dzisiaj.
Tak, tak. Dziękujemy.
Lesia atakuje wszystko. Dzisiaj, trzeba na nią uważać. O, ktoś dzwoni.
Kwatera główna.
Ciekawe kto. <laughs>
<laughs> Kto to do nas przyjechał?
A dzień dobry, moi drodzy.
A witamy.
Witamy, witamy.
Witamy.
O tej porze każdy suba dać może, pamiętajcie. <laughs> Dzwoneczek, subskrypcje.
Nie ma nachalnej reklamy, nie ma.
Nie ma, ale bo Paweł się wstydzi, ja się nie wstydzi, ja się nie wstydzę.
Lab Trekking brzydzi się PR-em. <laughs>
Musicie dawać dzwoneczek, kciuk.
Przyjechał do nas miły jegomość.
Jestem, jestem.
Podobno od kiedy on wrócił na kanał, spadła oglądalność. Jak się do tego ustosunkujesz?
O 50%. Nie, no tak jest, no. No kurde, no jak się mam do tego ustosunkować, nie?
<laughs> Latająca kamera jak w halogramy. <laughs>
A kto zgadnie, gdzie my jesteśmy?
Można wygrać skuter.
Pod Pałacem Kultury dzisiaj. <laughs>
Spoko, a teraz? Aj nie! Już tak ładnie skroił, a chciałem nagrać krojenie. Patrzcie, radzimy sobie. Znaleźliśmy tu paletę i sobie na niej siedzimy, posiłki przygotowywujemy, pijemy zacne piwka. Ło, szparagi. Kto to taki tutaj? Co to za Makłowicz? Bu, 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 bi, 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 bu. Everybody! <laughs> Dla wszystkich kumatych.
Ej, to jest w ogóle deska rozdzielcza od...
Ostatnio jak kręciłem, to nie mieliśmy farta, jak kroiłeś warzywa. I takie, co to będzie, gulasz?
To będzie takie nie wiadomo co, bo tam jest kapusta, papryka, kurczak trochę podsmażony.
Kurde, kiedyś...
Jeszcze będą też szparagensy.
Szparagensy, szparagiksy. Kiedyś się śmiałem z takiej kamery, która trzęsie i nie ma stabilizacji, chociaż statyw i tak wziąłem. A teraz tak mi się skojarzyło, może faktycznie bądźmy kanałem takim ala halogramy, że kamera jest pływająca.
Halogramy dzisiaj wjeżdża ostro. Łucja, czy jak ona była?
Tak.
Łucja i halogramy. To był program naszego pokolenia, nie?
Ale gotowanie na ekranie. That's right.
Czekaj, to się nie będę tak garbił.
A właśnie, też sobie muszę o tym pamiętać. Siema, siema. Pokazujemy, co tutaj się dzieje.
Czyli mówimy jeszcze o tym naciągu, nie?
Tak, mówimy o tym naciągu.
Tylko ja nie dosięgam go. Ale czy jest, Paweł, sens?
Nie, o tamtym, o tamtym.
O tym?
No.
Ale nie ma chyba sensu, bo popatrz.
Tak.
Jest, rośnie ci w środku.
I rośnie ci i tu sobie jeszcze plecak czy coś wrzucisz, nie?
Tak? A, no to spoko. To robię. Przyjechałem, zobaczyłem teren, zobaczyłem, że jest dosyć mało miejsca hamakowego tak naprawdę blisko ogniska. Więc wymyśliliśmy sobie taki oto namiocik. Pewnie kojarzycie już z któregoś wypadu naszego do Antonina. Paweł spał podobnie.
Nie było tam wówczas mowy, że to Antonin.
A, przepraszam.
<laughs> Nie, nic nie szkodzi.
Pewnie pamiętacie tą konstrukcję już z jednego naszego wypadu do lasu. Paweł w takiej spał. Bardzo ją polecał. Tak więc ja sobie dzisiaj to zrobiłem. Zaraz sobie zrobię, pokaż Paweł w środku, jak jest naprawdę bardzo dużo miejsca.
Ło, panie!
Zrobię
Arena cyrkowa.
sobie jakąś tam fajną jeszcze wyściółeczkę.
Zrób tak, żeby jeszcze bardziej widzieć te wywinki, co są tam na końcu, te końcówki. Podciągniesz sobie tu i sobie tam możesz, wiesz, plecaczki poukładać czy coś.
Mhm. Plecaczek czy coś, tak.
I jak dasz plecak, to ci jeszcze podniesie, nie?
Dokładnie, dokładnie.
I to będzie naprawdę wyda kierowniku.
Tutaj wymyślałem, nie chciałem rozwiązywać sznurka i taki ten, ale jednak nie zdaje chyba egzaminu.
Na patencie. No, taki słabszy troszkę naciąg.
Ale słaby ten naciąg, ale kurde spoko, chyba nie będę tego ruszał.
Ulewy dużej chyba nie będzie.
Ale nie, wydaje mi się, że jest okej.
Są pracusie, leśne pracusie ze świerkiem w tle.
Wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wyszło. Fajnie się wyśpię blisko ogniska. I zapraszamy.
Chciałem wam powiedzieć jedną fajną rzecz.
Że kocham moich kolegów.
<laughs> Nie, musi zostać coś wyjaśnione.
Powiedz to. A, nie powie pan.
Otworzyli zakłady fryzjerskie, w związku z czym człowiek mógł się opitolić.
Aha.
Fashion mode, fashion kącik, kącik modowy w tym momencie na kanale. Tak, skoro człowiek się opitoli na bani, to musi nosić czapkę, żeby mu nie było zimno, bądź kapelutek. Na kapelutku widnieje takie oto piękne logo. Pozdrawiamy twórcę tego logo. Pozdrawiamy też w zasadzie twórcę tej grupy. Gościa, który gdzieś tam zjednoczył kilka dobrych bushcraftowych dusz. W związku z czym powstało całkiem fajne grono, sygnowane gdzieś tam nazwą Bushcraft Wrocław. Nie ma nic przyjemniejszego na filmie niż dym, niż trzaski z ogniska i pracująca piła w tle.
Jeżeli lokujemy jakieś tam produkty, naszywki związane z bushcraftem,
A tak,
to ja bym bardzo chciał też pozdrowić tego oto gościa. Proszę, zobaczcie, który prowadzi kanał. Dawno go nie widziałem na kanale, ale zapewne powróci. Mega serdecznie go pozdrawiamy do nas na nocki.
Arturito, trzymamy kciuki, żebyś wrócił w tematy.
2 metry.
I życzymy ci wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Tak? On jest na nowej drodze życia?
Każdy ma czasem jakąś drogę. <laughs> Siema, siema, witamy dnia kolejnego.
Cześć.
Jak nocka, pany?
Ja bardzo zadowolony. Było bardzo ciepło, konstrukcja się okazała bardzo fajna, która naprawdę chroni przed dobrym wiatrem i polecam ją wszystkim. Także instrukcję
I tu dzięki Pawłowi w sumie to rozłożyliśmy, bo on się na tym najbardziej znał, ale bardzo prosto to się rozkłada. To nie jest jakaś tam wielka sztuka, bo myślałem, że namiot zrobić z tego tarpa to jest jakaś sztuka, a się okazuje, że to praktycznie 10 minut jest.
Jest.
Najwięcej roboty to za zrobieniem śledzi, a jak masz śledzie, to cyk, cyk i masz kurde rozłożone, nie?
bardzo polecam, poduszeczkę.
Najlepsze rozstawienie chyba hamaka
Też ją mam.
Też ją masz?
na mocny wiatr.
Też ją mam.
Najlepsze, bo na mocny wiatr i na pewno na deszcze. My deszczy tutaj nie mieliśmy poza początkiem naszej przygody wczoraj, ale mimo wszystko, no co, no było naprawdę fajnie, miło spędzony czas.
I jeszcze dla psiarzy i dla par łączenie śpiworów jest super. Elegancko naprawdę się śpi w tym połączonym śpiworze. Masz dużo miejsca, żeby się tam kurczę...
<laughs> Dla psiarzy i ewentualnie dla par.
Dla psiarzy, ewentualnie dla par, tak?
<laughs> Spoko, spoko. Nic, kończymy tę przygodę. Nie było beer review time, ale beer time na pewno był wczoraj wieczorkiem. Bardzo miły wypad. Dziękuję Wam za oglądanie kolejnego odcinka i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce, miejmy nadzieję. Hej!
Cześć Wam.